Witam Państwa bardzo serdecznie. Dominik Waszek, kłaniam się jak zwykle nisko. Dziś będzie trochę inny materiał, trochę inny film, bo dzisiejszy film nie jest, nie jest dla osób, które dziś borykają się z zaburzeniami lękowymi lub depresyjnymi. W sensie, jeśli masz zaburzenia yy, psychiczne, yy, to oczywiście możesz go obejrzeć i może on Ci pomoże trochę, natomiast ten film nie jest dedykowany yy, ludziom, którzy te zaburzenia mają, tylko tym, którzy już je mieli i już z nich wyszli. I oto dlaczego. Otóż w tej linii terapeutycznej, którą ja stosuję, dosyć często się zdarza, i chociaż ja nie głoszę wprost takiego poglądu, ale no jakby doświadczenie pokazuje, że tak rzeczywiście jest, żeby wyjść z zaburzeń lękowych czy depresyjnych, często trzeba sobie odpuścić. Trzeba sobie odpuścić cele, plany, marzenia i robienie rzeczy na siłę. Zaburzenia lękowe, szczególnie lękowe, a depresyjne również, często przechodzą w momencie, kiedy przestajesz się zmuszać do tego, co tak naprawdę masz w dupie, do tego, co tak naprawdę cię nie interesuje. Wtedy one przechodzą i wtedy jest lepiej, ale to ma swoją ciemną stronę. I ta ciemna strona polega mniej więcej na tym, że no, kiedy one ci już przejdą, to bardzo łatwo jest wpaść w taki marazm, jakby w takie, w takie limbo, w takie coś, w taką sytuację, kiedy no, jakby możesz osiąść na laurach i co dalej, nie? I, i co masz dalej zrobić, nie? Żeby temu przeciwdziałać, <laughs> a także żeby Państwu pewną rzecz wyjaśnić i wytłumaczyć, postanowiłem nagrać ten, ten materiał. No bo dzieje się to jakoś tak, że ja w swojej terapii zajmuję się niwelowaniem takiej sytuacji, kiedy te zaburzenia są, natomiast później wierzę i mam taką nadzieję, że człowiek idzie sobie w życie i jakoś tam sobie będzie, będzie w tym życiu radził. Tymczasem okazuje się, że kiedy już wyjdziemy z zaburzeń psychicznych, ogólnie rzecz biorąc, kiedy już wyjdziemy z zaburzeń, no to potem boimy się czegokolwiek chcieć, boimy się w cokolwiek zaangażować, boimy się wyznaczać sobie celów i planów i tak dalej. Nauczeni doświadczeniem, że kiedy wcześniej mieliśmy plany, marzenia, cele i chcieliśmy je osiągać i realizować, no to towarzyszył temu lęk, więc nie chcemy wpaść w to samo gówno jeszcze raz i zrobić tego sobie sami. Jaki jest na to sposób i co ja na ten temat myślę? Przy okazji odpowiadam tutaj na pytanie Mateusza, którego pozdrawiam jednocześnie, który mniej więcej tak to, to pytanie sformułował. Mieliśmy terapię kilka lat temu i, i on potem do mnie, do mnie wrócił. Więc przy okazji to jest odpowiedź na to pytanie. Co zrobić i jak to ogarnąć? Otóż, moi drodzy, przede wszystkim nie ma, i to chcę, żebyśmy wiedzieli i <laughs> jakby byli na tej samej stronie, nie ma absolutnie nic złego w wyznaczaniu sobie celów, w stosowaniu dyscypliny, w stosowaniu, w konsekwentnym robieniu rzeczy, w osiąganiu czegoś, w dorabianiu się, w posiadaniu i zarabianiu pieniędzy, w rozwijaniu się. W... Nie ma w tym absolutnie nic złego pod jednym, jedynym warunkiem, że to jest coś, co jest zgodne z twoimi potrzebami, a nie coś, kto, co kto inny włożył ci do głowy i kazał ci tak działać. Bo lęki i depresje pojawią się wtedy, kiedy ta presja, kiedy presja albo lęk przed karą, jeśli tego nie zrobisz, czy przed konsekwencjami nierobienia rzeczy, których nie chcesz robić tak naprawdę, wtedy, wtedy się pojawia lęk, wtedy się pojawia lęk i wtedy się pojawia depresja. Dopóki jest to coś, co ty potrzebujesz, czego ty chcesz, to raczej się nie pojawia. I teraz mówię raczej, bo jak powiedziałem wcześniej, zdarza nam się myśleć, że, że być może nie warto się w cokolwiek angażować. Być może nie warto znowu czegoś chcieć, bo jak znowu czegoś zachcemy, no to znowu będzie, będzie lipa, będą lęki, będą depresje i tak dalej. I często mamy rację, bo czasami one się pojawiają, czasami one wtedy wracają. Nie zawsze nie ma na to reguły, ja przynajmniej takiej, takiej reguły nie zauważam. Wiem, że może się to zdarzyć, wiem to również z, z własnego doświadczenia i z doświadczenia klientów, z którymi zostaję w, w kontakcie po, po zakończeniu terapii. Czasem one wracają, czasem nie wracają, nie wiadomo dlaczego, ale to nas na tym etapie nie interesuje, bowiem istnieje, istnieje prosta, właściwie dwie rzeczy chcę Państwu tutaj powiedzieć. Po pierwsze, pamiętajmy o pięciu krokach. Pięć kroków jest zawsze ok, pięć kroków zawsze działa. Więc pamiętajmy o pięciu krokach i jeżeli poziom napięcia w związku z tym, że nie wiem, że czegoś chcesz, że wyznaczysz sobie jakiś cel, że zaczniesz do czegoś zmierzać, prawdopodobnie będziesz podlegał ocenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli poziom niepokoju ci wzrośnie, to pamiętajmy o pięciu krokach i pamiętajmy o innych metodach i ćwiczeniach, których uczę u, u, u siebie na sesjach. Wystarczy wrócić pamięcią do tego, co robiliśmy na sesjach i to nie przestało działać, nie? To będzie działać nadal najprawdopodobniej. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą istotną jest, e, chciałbym się z Państwem podzielić taką pewną, <laughs> pewną rzeczą, którą, którą odkryłem. Ktoś mi o niej powiedział, zacząłem ją stosować i uważam, że jest to dosyć, dosyć sensowna rzecz. Więc kiedy już wyjdziesz z zaburzeń lękowych i czegoś w życiu chcesz, i czymś chcesz i potrzebujesz sobie czymś wypełnić życie, to podziel to coś na trzy. Podziel te wszystkie dziedziny, podziel je na trzy. Pierwszą rzeczą, od, od najmniejszej do największej, pierwszą rzeczą są, um, są codzienne rutyny. Um, dobrze człowiekowi robi, kiedy zadbasz o codzienne rutyny, czyli cokolwiek robisz, e, rób codziennie, bez większego robienia z tego problemu. E, rób codziennie, czy co tydzień, czy powtarzalnie i rutynowo, rób rzeczy, które Cię interesują i dbaj o to, żeby one były zrobione. To buduje e, poczucie stabilności życiowej i poczucie zaufania do siebie i swoich możliwości. To jest duża rzecz, pomaga. Mówię o tym, że jeżeli ćwiczysz, e, chodzisz na siłownię, czy ćwiczysz w domu, czy cokolwiek tam robisz, czy uprawiasz jakiś sport i to wymaga konsekwencji i dyscypliny, to albo tego nie rób, albo jeżeli to robisz, to rób to codziennie, co tydzień, dwa razy w tygodniu, tyle ile potrzeba, ile postanowisz, ale rób. Jeżeli nie jesteś w stanie tego robić, jeżeli poziom e, niepokoju, lęku, smutku, czegoś tam jest zbyt duży, to zostaw to, nie rób tego, ale na pewno nie rób tego tak od do, żeby się na sobie zawodzić. Rutyny są w życiu bardzo ważne. Jeżeli chcesz coś trwałego i wartościowego zbudować, to prawdopodobnie jest duża szansa, że to będzie trudne i musisz to robić przez jakiś czas i zdyscyplinować się i poniekąd się do tego zmusić. Wszystko oczywiście z głową, wszystko bez, bez przesady, ale pewna doza dyscypliny i konsekwencji w życiu jest potrzebna i no, chyba to nie jest dla nikogo żadna nowość. Więc pierwszą rzeczą to są te małe rzeczy, które robisz codziennie, co tydzień i tak dalej, i tak dalej. Drugą istotną rzeczą jest to, żeby wyznaczyć sobie rocznie przynajmniej trzy, cztery rzeczy, które chcesz zrobić. E, rzeczy większe niż codzienne rutyny, ale mniejsze, nie, nie, nie rzeczy ogromnego kalibru. Mówimy o tym, że jeśli chcesz na przykład, nie wiem, pojechać w góry i zdobyć jakiś szczyt, to zaplanuj to. Wypełnij sobie dzień zaplanowaniem tego, kiedy to zrobisz, jak to zrobisz. Zrób to rozsądnie. Dobrze by było mieć przynajmniej trzy, cztery takie rzeczy Jeszcze prościej. To są rzeczy, które wtedy jak siadasz w Sylwestra, jak się rok kończy i robisz sobie w głowie to podsumowanie roku, to to są te rzeczy, które się uśmiechniesz i jak sobie wspomnisz, że okej, w tym roku, nie wiem, wszedłem na Giewont na przykład, albo yy, nie wiem, pojechałem do Portugalii, albo zrobiłem coś tam, albo zrobiłem coś tam. Ważna informacja. Te rzeczy również będą kosztować lęk i niechęć, które niestety musisz pokonać, jeśli chcesz je zrobić. Jeśli naprawdę chcesz je zrobić. Bo jeżeli ci się tylko wydaje, że chcesz je zrobić i odpuścisz sobie po, po jakimś czasie, to też nie ma w tym nic złego. Absolutnie nic. Bo to oznacza, że nie chciałeś tych rzeczy wystarczająco mocno. Może jeszcze nie teraz, może jeszcze nie teraz jest twój czas, może dopiero ten czas nadejdzie, a może nie nadejdzie nigdy, bo po prostu masz to w dupie i tylko ci się wydawało, nie? Że tego chcesz. O tym, co nam się wydaje, to chyba osobny film będę musiał nagrać, bo tutaj też, też jest sporo rzeczy do powiedzenia. Mniejsza z tym, mamy codzienne rutyny, mamy te mniejsze projekty co dwa, co trzy miesiące i mamy też duże rzeczy. To jest trzecia rzecz, o której chcę Wam powiedzieć. To jest, to są duże rzeczy. Raz na rok albo raz na dwa lata. To są rzeczy, które jeśli za pięć czy dziesięć lat sobie wspomnisz, to, to będziesz wiedział, że na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym nie wiem, kupiłem mieszkanie na przykład, nie? Albo, albo nie wiem, kupiłem sobie samochód, albo nie wiem, pojechałem dookoła świata na przykład na jakiś czas. Mówimy o dużych rzeczach, takie, które jakby odznaczają cały rok albo całe, całe dwa lata. Te rzeczy są oczywiście najtrudniejsze, będą kosztować najwięcej niepokoju, będą kosztować najwięcej wątpliwości, ale je również warto robić. E, jeszcze raz, trzy rzeczy. Codzienne rutyny. E, jeżeli nie jesteś w stanie ich codziennie robić, to je odpuść i zapomnij. Nie krzywdź siebie, obiecując sobie, że będziesz coś robił, potem tego nie robiąc. Może jeszcze nie, nie jest twój czas. Może nie jesteś na to gotowy. Mniejsze rzeczy, trzy cztery w roku, nie? Takie, w które, o których myślisz w Sylwestra i jesteś z nich zadowolony. I te duże rzeczy, które jeśli, nie wiem, za dziesięć lat sobie przypomnisz rok, który mamy w tej chwili, to będziesz od razu wiedział, że wtedy zrobiłeś to, albo dokonałeś czegoś, albo osiągnąłeś coś tam. Nie? Więc to są, to jest ta filozofia dzielenia rzeczy na trzy i gwarantuję Państwu, że jeśli zastosujecie to uczciwie, w, po, jak mówię, po wyjściu z zaburzeń lękowych, lękowych, kiedy już jest dobrze, jesteście stabilni i, i jakoś sensownie sobie ogarniacie życie i jeżeli wtedy masz potrzebę, żeby coś jeszcze zrobić, to ta metoda na trzy powinna przynieść Ci oczekiwany skutek. W razie pytań, w razie wątpliwości, w razie czegokolwiek czekam na Wasze komentarze, czekam na Waszą korespondencję. Nie zawsze jestem w stanie na nią odpisać, to fakt, ale zawsze, zawsze jest to, jest to potrzebna rzecz i, i zawsze na nią czekam. Tyle na dzisiaj, żegnam się z Państwem. Dobrego dnia, dobrego tygodnia. Do zobaczenia wkrótce.